Bim, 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 bim. Witam panowie i panie, startujemy kolejne nagranie. Gdzie ty, Nygus, tak pędzisz jak szalony, zgubisz kalesony. Lecę na autohandle do Radomia, fajna pogoda, pomyślałem sobie, trzeba korzystać. Zmontujemy dla was kilka filmików w przód, ponieważ zapowiadają deszcze, nie wiadomo co jeszcze. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany motoryzacją, może szukasz jakiegoś auta dla siebie, wbijaj na mój drugi kanał nygus kropka p l na YouTube. Może dzięki moim nagraniom znajdziesz swój wymarzony samochód. Pamiętaj o łapeczce, o komentarzu, reklam nie przewijamy. No i jeśli chcesz być z filmami na bieżąco, daj subika. Godzina prawie południowa. Zaczyna się ocieplać, jedenaście stopni. Eee, ma być dziś jeden z ładniejszych dni w tym tygodniu. Widzicie, jak to jest. Trzeba korzystać z tej pogody, nagrać filmiki, żeby widzowie mieli co oglądać. Mam dziś wolne od siłowni, od wszystkiego. Mógłbym sobie wyskoczyć na rybki, posiedzieć, się zrelaksować. Jednak jakieś swoje obowiązki Nygus ma. A Nygus jest odpowiedzialny, nie odpuszcza. Ech, chyba szykuje się znów wyprzedzanie, panowie i panie. Bym, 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 bym. Lecimy. Nigdzie się nie spieszę. Powolutku sobie dojadę. Przy okazji dla was coś zmontuję, ponieważ pisaliście w komentarzach, że lubicie też filmiki w tej postaci. Wczoraj nagrałem dla was filmik, że dzwoniłem do biura nieruchomości, budują nowe mieszkania. Chciałem zaczerpnąć troszeczkę informacji, jak to wygląda takie mieszkanie, ten stan deweloperski, co wchodzi w skład tego mieszkania, jak jest ono wykończone, kiedy te mieszkania będą, kiedy można je zobaczyć. Są tam jakieś rysunki, jak te rozkłady wyglądają. Napisaliście sporo komentarzy pod wczorajszym filmikiem, że jak w takim mieszkaniu mieszkać, bo wspomniałem, że najmniejsze mają coś dwadzieścia pięć albo dwadzieścia sześć metrów. Heh.
Kuchnia, aneks kuchenny, salon, łazienka, przedpokój i niewielka sypialnia. No i niektórzy zaczęli mi pisać w komentarzach. O, tutaj jest tor, słuchajcie, tutaj testują nowe bryczki. Czasem zamaskowane. Jak mieszkać w takim mieszkaniu? No jak to wygląda? No wchodzisz, masz mały korytarz, po lewej stronie przeważnie albo po prawej łazienkę, jakąś ściankę, nawet nie masz drzwi wejściowych do pokoju, salonu z aneksem. Wchodzisz, jest to wąskie, na tej ściance niewielkiej takiej przegrodzie jakby masz jakąś tam kuchenkę dwupalnikową, jakąś szafkę z lewozmywak, potem jakąś kanapę może postawisz, jakiś stolik, telewizor wisi na ścianie, może jakaś szafka pod telewizor wejdzie. Jak masz balkon, masz wyjście na balkon, a z tego niewielkiego salonu z aneksem kuchennym masz wejście do niewielkiej sypialni. No tak to wygląda. No i ludzie zaczęli mi wypisywać w komentarzach, jak tu żyć, jak tu mieszkać w czymś takim, kurnik i w ogóle. Powiem wam, jeżeli ktoś spędza naprawdę niewiele czasu w mieszkaniu, jest takie mieszkanie tanie w opłatach dla jednej osoby, heh, jeszcze jeżeli włączył w swoje życie minimalizm, o którym często ostatnio wspominam na swoim kanale i nie jest takim oszołomem jak Nygus, że ma podwójną szafę ciuchów, a chodzi cały czas w tym samym i do tego jeszcze pełno kartonów nierozpakowanych w piwnicy z ciuchami, które może tam już pleśń zaatakowała, to spokojnie mu takie małe mieszkanko i jedna szafa na ciuchy wystarczy. Miejsce do spania, miejsce do ugotowania, miejsce, żeby gdzieś się obmyć, wykąpać, wziąć prysznic, czyli łazienka. Jakiś mały balkonik, może żeby sobie usiąść, kawę rano wypić, albo suszarkę z praniem wystawić, jak jest ładna pogoda, żeby szybciej wyschło. Dla jednej osoby naprawdę wystarczy. A nawet jak i ta druga osoba czasem do ciebie wleci, ktoś w odwiedziny, czy nawet na weekend jakaś panna, czy ty do niej przenocować i masz torbę ze sobą podróżną i kilka rzeczy w tej torbie. Heh. Czy naprawdę jest komuś potrzebne, nie wiem, dwieście metrów kwadratowych? Żeby to ogarniać, żeby to sprzątać, żeby myć te okna i w ogóle i wiecznie pełno roboty. No tydzień temu sprzątałem chatę, dzisiaj mija równy tydzień, w środę tydzień temu sprzątałem. Nie wiem nawet, kiedy mi to zleciało, no i dziś wieczorem wypadałoby znów tą chatę posprzątać.
Pomimo tego, że mam tylko trzydzieści siedem metrów kwadratowych, kawalerkę przerobioną na dwa pokoje. Kto śledzi mój kanał, widzieliście, jak to wszystko się odbywało, jak to mieszkanie babci wyglądało, kiedy je kupiłem, jak wyglądały te remonty, te przeróbki, to wszystko. Powiem wam, mam trzydzieści siedem metrów i mi to w zupełności naprawdę wystarcza, bo większość czasu to ja spędzam, no sypialnię mam niewielką, ale w zupełności wystarcza. Łóżko sto czterdzieści na dwa metry się mieści, jest jeszcze miejsce, żeby wstać, jest miejsce na stojak, żeby sobie szlafrok zawiesić, jest miejsce na szafeczkę, na lampeczkę. Co ci więcej w tej sypialni potrzeba? Telewizora nie mam, ponieważ ja w ogóle telewizji ostatnio nie oglądam, a uważam to za totalny absurd, że ktoś ma w kuchni telewizor, w sypialni telewizor, w salonie telewizor, w łazience niektórzy też mają telewizor. No to to już jest dla mnie odklejenie kompletne. I powiem wam tak, że <clears throat> większość czasu spędzam w kuchni, a potem idę do tej małej sypialni spać. Tak. Czasem korzystam z łazienki, z toalety, to wiadomo, z przedpokoju, kiedy wchodzę do chaty, żeby się przebrać, rozebrać, czy tam powiesić kurtkę, buty, zdjąć. I powiem wam, że z tego wszystkiego najmniej czasu w tym mieszkaniu to spędzam w pokoju, w tym niby salonie. No, kto śledzi moje filmiki, dobrze wiecie, jak moje mieszkanie wygląda. I niektórzy pisali, że jak zrobisz, to jak zrobisz, to będą klity. Wielu ludziom się tak wydawało. Moja matula, moja ciotka, czy, czy znajomi jak wlecieli, ty, mówią, wcale to nie są klity, ta sypialnia wcale nie jest taka malutka. Ten pokój, pomimo że pomniejszyłeś, jest wystarczająco duży, nie musi być wcale większy. Kuchnia nadal jest spora. No łazienka mogłaby być troszkę większa, żeby pralka tam weszła, żeby ta pralka nie była w kuchni pod szafką, bo takie sobie zrobiłem rozwiązanie, taki mój patent. No i wtedy może by weszła normalna kuchenka z piekarnikiem normalnym, a nie płyta trzypalnikowa taką, jaką mam, ale na takiej gotowałem w Niemczech dziesięć lat i taka była, tyle że wbudowana w szafkę, a tutaj stoi na szafce, bo pod szafką jest pralka. No to za bardzo nie ma miejsca, ale mi to w zupełności wystarcza do życia. Słuchajcie, ja naprawdę wiele nie potrzebuję. Piekarnik mam, lodówkę mam, kuchenkę mam.
I większość czasu spędzam w kuchni. Tam mam ładowarki do telefonu, tam mam ładowarki do baterii, do kamer, żeby nagrywać dla was filmiki. Tam sobie gotuję jakiś obiad, tam mam pralkę, tam się robi pranie, tam sobie szykuję jedzenie. I naprawdę większość czasu to ja spędzam w kuchni, a nie w pokoju. No wiadomo, w sypialni to spędzam czas, jak idę spać. Nie mam nawyku, żeby leżeć na tym łóżku, patrzeć w telefon godzinami czy coś w tym rodzaju. Także naprawdę mnie zastanawia, niektórzy ludzie piszą, że ja pierniczę, jak tu żyć, jak tu mieszkać, jak tu co. A ja ci radzę, żebyś ruszył tą dupę z domu, nie siedział na chacie, a nawet jeśli pracujesz. Wiele ludzi pracuje, słuchajcie, wychodzi z domu po szóstej, zaczyna pracę o siódmej. Niektórzy pracują, dojeżdżają godzinę do tej pracy. osiem godzin pracy, pół godziny przerwy. Niektórzy pracują po dziewięć, po dziesięć godzin. Czyli wychodzisz z tej chaty po szóstej. Wracasz do domu <laughs> o osiemnastej. Prawie po dwunastu godzinach, jak dziesięć godzin robisz. W tym przerwa, w tym dojazd, jakieś zakupy. Ile ty czasu naprawdę spędzasz w tym mieszkaniu? Nygus, ale ty masz czas. Ja mam czas, ale słuchajcie, wyszedłem dzisiaj z chaty przed dziesiątą. Zaraz będzie dwunasta, będę na autohandlach. Nagram dla was filmiki. Jak wrócę, to będzie godzina gdzieś osiemnasta, tak myślę. Zrobię niewielkie zakupy, zjem coś. Może wgram dla was ten filmik. Filmik wgram na drugi kanał. Po zjedzeniu może chwileczkę odpocznę, odpowiem na jakieś wasze komentarze. A potem wezmę koszulkę na zmianę, plecak i pójdę na siłownię dobić się przed spaniem na gruszce bokserskiej i na worku bokserskim. No, po zjedzeniu tej kolacjo, obiadu, zwał jak zwał, bo teraz jadąc na autohandle mam bułkę ze sobą, żeby nie tracić czasu gdzieś po kebabach jeździć. Zresztą od kiedy odstawiłem fajki, no to troszeczkę kilo złapałem, ponieważ w pewnym momencie złapał mnie taki apetyt, że non stop mógłbym jeść. Teraz już to ograniczam i zaczynam spadać z wagi. Potrzebuję teraz dużo ruchu, bo idzie jesień, a sport, tak jak wam nagrałem na shortach, jest bardzo dobry na wszelkie stany depresyjne i inne. Sport daje nam naprawdę dużo energii. Niejednemu już w życiu pomógł. Ruch to zdrowie.
Także proszę mi nie pisać w komentarzach, jak tu żyć na takim mieszkaniu. Ja sobie tego nie wyobrażam, ja to potrzebuję przestrzeń. Nie wiem, to sobie taką halę kup, o. Albo namiot cyrkowy sobie rozbij, będziesz miał przestrzeni. Bo ja nie wiem, co wy robicie w tych mieszkaniach. Na rowerach jeździcie, czy co? Mowa była wczoraj o tym, że już teraz praktycznie dużych mieszkań deweloperzy inwestycje nie budują, bo im się to nie opłaca. Nie ma chętnych na te mieszkania, bo duże mieszkanie, duży metraż musi dużo kosztować, a można zrobić trzy apartamenty z jednego mieszkania takiego dużego i wyjdzie więcej, zarobią na tym więcej niż robiąc jedno duże mieszkanie. A teraz bardzo dużo ludzi zamiast w bloku, jak ma dać sześćset siedemset tysięcy za trzypokojowe mieszkanie siedemdziesiąt osiemdziesiąt metrów, to woli sobie kupić w szeregowcu albo gdzieś, bo podobne są ceny. Także zamiast bloku wybiera jakiegoś bliźniaka, albo jakieś szeregowce, albo jakieś takie domki, małe osiedla i tak dalej i tak dalej, bo cena podobna. No i niektórzy z Was tutaj pisali w komentarzach, o Matko Boska, ja nie brałam tego pod uwagę, e, mam dom, trzeba się tym domem zająć i teraz faktycznie jakbym kogoś poznała, to jak to zrobić, jeżeli on ma dom, ja mam dom, w jakim, w którym domu mamy mieszkać? Bo ktoś też napisał mi, że piszesz umowę, wynajmujesz się, przeprowadzasz do tej drugiej osoby. No nie. Ja nawet mając takie mieszkanko, jakie teraz mam, jakbym poznał jakąś panią, naprawdę z willą, z basenem, to i tak nie wiem, czy bym się do niej przeprowadził, bo niektórzy twierdzą, że a, każdy podąża, by się przeprowadził tam, gdzie jest lepiej. Nie wiem, czy lepiej, może fajnie wskoczyć sobie do tego basenu wieczorem, gdyby ta willa miała basen i jacuzzi, i saunę, i w ogóle, i kominek sobie posiedzieć. Ale ta świadomość, że jestem u kogoś, że jestem zależny od tego kogoś, że w każdej chwili ten ktoś mi może powiedzieć, słuchaj, jak ci nie pasuje, to wypad. Jak nie zrobisz tego, to wypad. Albo idziesz ze mną tu i tu, a jak nie, to bierz manatki i wypad. Jedziemy na urlop tu i tu, bo jak nie, to wypad. A ty nie masz gdzie się podziać, bo wynająłeś swoją chatę albo sprzedałeś, bo się do kogoś wprowadziłeś. Pokan dupy takie życie. Ja sobie cenię naprawdę wolność i swobodę. No i tu się zaczyna problem, słuchajcie. Poszukaj sobie partnerki, która też coś ma.
Jeżeli ona ma mieszkanie albo dom, ty masz też swoje gniazdko, no to potem zaczyna się też problem. No. Zaczyna się problem. Kto do kogo i gdzie. No, dobra, wjeżdżam. Panowie i panie, czas kończyć to nagranie. Pyknąłem dla was filmik. Tutaj już są zakręty, trzeba zmieniać biegi. Powoli wjeżdżam do Radomia. Także, jeśli się podobało, łapeczka, komentarz. Fajnie mi droga zleciała szybciutko. Pozdro.